My name is Joanna and I'm your English Conversation Trainer. Cześć, mam na imię Asia i jestem Twoją trenerką angielskiej konwersacji. Dzisiaj będzie troszeczkę inne wideo. Dzisiaj e, te wideo poświęcone jest e, komentarzom pod jednym z e, postów na Facebooku e, i zostało zainspirowane przez moją znajomą. E, Mam nadzieję, że Ci się spodoba, nauczysz się czegoś i będzie to dla Ciebie też troszeczkę rozrywka. Za inspirację dziękuję Izie, mojej znajomej, która podesłała mi link do tego postu. Jest to post, który, który został opublikowany przez konto, które się nazywa Secret London. Sprawdzam, czy, <laughs> czy dobrze przeczytałam. Tak, Secret London. I post jest o tym, żeby dopisać końcówkę um, zdania. You are not a Londoner until. A więc nie jesteś Londyńczykiem, zanim coś tam. I każdy, i, i osoby mogły dokończyć to zdanie. I komentarze faktycznie były naprawdę interesujące i śmieszne. I chciałabym podać Ci parę mm, takich komentarzy. Przy okazji nauczymy się paru fajnych słów. I też spojrzymy na kulturę angielską, brytyjską, może trochę bardziej londyńską też, bo Londyn jest dosyć specyficznym miejscem i oczywiście jako stolica odstaje od reszty e, kraju. I chciałabym też spojrzeć właśnie na to, jak ludzie zachowują się w Londynie i czym się charakteryzują. E, A więc, you are not a Londoner until. Bindi napisała: You mutter a passive-aggressive stand on the right on the tube escalators as you sprint down to catch the train in one minute, despite there being another train in two minutes. A więc najpierw przyjrzyjmy się e, tym słowom, które e, tam występują. Mutter. Mutter e, oznacza e, mówić coś do siebie pod nosem. E, Czyli jeżeli mówimy w ten sposób, to możemy powiedzieć, że I mutter to myself, czyli mówię do siebie pod nosem. I tutaj Bindi mówi, że mruczysz w sposób taki pasywno-agresywny, czyli nie mówisz wprost do kogoś coś, tylko coś do siebie mówisz w taki sposób, aby inni też usłyszeli. I co do nich mówisz, co mruczysz tam sobie pod nosem? Stand on the right. Stand on the right, czyli stań po prawej stronie.
I e, warto tutaj e, też wspomnieć o tym, że w metrze e, w, w Londynie jest zasada, aby na schodach ruchomych stawać po prawej stronie. Jeżeli tobie się nie spieszy, jeżeli chcesz sobie po prostu, czytasz gazetę, jesteś na telefonie, czy po prostu masz gdzieś w nosie, żeby złapać kolejny, e, kolejne metro, to stoisz po prawej stronie, żeby nie blokować e, ludziom drogi, którzy się śpieszą, którzy e, biegną na metro i spieszą się. I tutaj też Bindi mówi o tym, że chcesz złapać metro, które jest za minutę, mimo, despite that, mimo że jest kolejne za dwie minuty. I to jest prawda. Bardzo często ludzie się strasznie śpieszą w Londynie i biegną na metro, które zaraz ma odjechać, mimo że kolejne metro jest dokładnie za dwie minuty. W godzinach szczytu odstępy od pociągów są bardzo krótkie i przeważnie jest to dwie trzy minuty i jest kolejne metro. I, ale to też jest prawda, że ludzie tak naprawdę nie, nie myślą często o tym, że nie muszą się wcale teraz śpieszyć, mogą sobie spokojnie iść, bo za chwilę będzie kolejny pociąg, więc nie muszą łapać akurat tego. I jest to bardzo specyficzne, jeżeli chodzi o Londyn. Jeszcze jeżeli chodzi o ten komentarz, to warto tutaj zwrócić uwagę na tube escalators. Tube to jest metro w Londynie i na, tylko w zasadzie w Londynie możemy powiedzieć na metro tube. Czasami mówimy underground, ale potocznie mówi się na metro tube. Escalators to są schody ruchome, czyli tube escalators to są schody ruchome w metrze w Londynie. Komentarzy, jeżeli chodzi o metro, było sporo. Metro gra bardzo dużą rolę w życiu Londyńczyków, no bo dzięki niemu tak naprawdę przemieszczają się ludzie wszędzie i ciągle. Kolejny fajny komentarz, śmieszny komentarz, jeżeli chodzi o metro, to Annie napisała: You know exactly when the tube doors open on the platform. Tube doors, czyli drzwi od metra, on the platform, czyli na peronie. Czyli wiesz dokładnie, gdzie otwierają się drzwi od metra na peronie. I to jest prawda, bo metro zawsze ma taką samą długość, zawsze staje w tym samym miejscu i drzwi są w takich samych odstępach od siebie. Kiedy pociąg staje na peronie, to przeważnie drzwi są zawsze w tych samych miejscach. A więc jeżeli jeździsz ciągle tymi samymi liniami i tym samym metrem, to dokładnie wiesz, gdzie stanąć, żeby drzwi się otworzyły dokładnie przed tobą. Kolejny komentarz, który bardzo mi się podobał, jest troszeczkę dłuższy, ale też jest fajny.
John mówi, when you've been out to a bar and got tanked and stayed to see the band ending, missed your bus or train and faced with a sobering walkabout, looking at a wonderfully different surrounding you didn't notice on the way in, and the sun comes up and you get uplifted and you realize this happens every day. London at dawn. It's magical. Okay. Pierwszą rzeczą, którą chciałabym tutaj zauważyć, zwrócić uwagę, pewnie e, terroryści gramatyczni i ortograficzni zwrócą na to uwagę. John tutaj nie użył żadnych e, z apostrofów, e, po kropce użył małą literę i takie rzeczy się zdarzają, jeżeli szczególnie piszemy na telefonie, piszemy szybko i czasami nawet w wiadomościach od znajomych możemy dostawać takie właśnie znajomości, gdzie nie ma tych wszystkich znaków, czasami nawet odpuszczają sobie interpunkcję. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsze, jedno z fajniejszych wyrażeń to jest got tanked. Got tanked, czyli upić się, nachlać, schlać się, tak? Czyli when you've been out to a bar, czyli jeżeli jak byłeś w jakimś barze i się strasznie upiłeś, and stayed to see the band ending, czyli zostałeś do końca, aż y, przestała grać muzyka, czy przestał grać zespół. Missed your bus or train, nie zdążyłeś na pociąg lub autobus. And faced with a sobering walkabout. Sobering, czyli trzeźwiący. Walkabout, walkabout jest e, australijskim wyrażeniem. Jest to wyrażenie, które oznacza e, chodzić troszeczkę bez celu. Jest to wyrażenie, które pochodzi od aborygenów. E, kiedy ab- aborygeni mają taką um, tradycję, że jako mężczyźni, że wychodzą w busz i chodzą e, po buszu bez większych celów. Jest to takie trochę przejście w dorosłość i to się nazywa walkabout. E, sobering walkabout, czyli bardziej takie chodzenie bez celu, które sprawia, że otrzeźwiejemy. Uh, looking at wonderfully different surroundings you didn't notice on the way in, czyli sobie nagle trzeźwiejesz i stwierdzasz, że wow, to otoczenie jest super. And the sun comes up, czyli pojawia się słońce, and you get uplifted, czyli nagle łapie cię dobry humor, twój humor nagle się podnosi. And you realize this happens every day, czyli e, e, zdajesz sobie z tego sprawę, że to dzieje się codziennie, że słońce wstaje codziennie. London at dawn, czyli e, Londyn w, o świcie, Londyn o świcie, and it's magical, jest to magiczne. I to bardzo często <laughs> zdarza się tak naprawdę w Londynie. Londyn jest ogromny i bardzo często ludzie zapominają, że muszą złapać ostatnie metro, które jest dosyć wcześniej, czy muszą złapać nocny autobus, na który trzeba bardzo długo czekać, więc często jest tak, że w weekendy bardzo dużo pijanych ludzi błąka się po Londynie, szukając transportu do domu.
E, i łapie ich e, świt. I wtedy sobie, wtedy często jest też tak, że nagle sobie uświadamiają, że Londyn jest przepięknym miastem. O świcie faktycznie Londyn jest bardzo, bardzo ładny, kiedy jest pusto na ulicach i słońce wschodzi. Kiedy jest się jeszcze bardziej troszeczkę pod wpływem, to na pewno te wrażenia są e, fajniejsze. Następne, e, następny komentarz, e, który również jest o metrze tak naprawdę. Roger mówi: you naturally gaze into the middle distance so as not to make eye contact on the tube. E, gaze into something, gaze into something to jest gapić się w coś, wpatrywać się w coś, czyli tutaj Roger stwierdzi, że wpatrujesz się w środek, tak jakby nie patrzysz na boki, nie patrzysz na dół, góry, tylko patrzysz wprost, jakby gdzieś tam w horyzont bardziej. Gaze into a middle distance. As not to make eye contact on tube. E, czyli żeby nie e, eye contact, czyli kontakt wzrokowy, żeby nie załapać kontaktu wzrokowego w metrze. Czyli jeżeli stoimy, metro londyńskie jest dosyć ciasne, więc jeżeli stoimy, jest dużo ludzi, to mimo woli będziemy gdzieś tam, załapiemy jakiś kontakt wzrokowy. Natomiast Londyńczycy słyną z tego bardzo często, że nie lubią łapać kontaktu wzrokowego i nie lubią się do siebie odzywać. W metrze londyńskim jest cisza jak w grobowcu. I bardzo często właśnie ludzie po prostu się wpatrują gdzieś daleko, albo gdzieś tak, albo w sufit, albo gdzieś, żeby nie łapać kontaktu wzrokowego. Teraz jest pewnie troszeczkę prościej, bo mamy telefony i mamy wszystkie te urządzenia technologiczne, żeby po prostu nie patrzeć na innych ludzi. Tak to już jest w Londynie, jest duże miasto, jest zatłoczone i ludzie często, chociaż są, ja uważam, że są bardzo mili dla siebie, to jednak Londyńczycy sami o sobie mówią, że nie są zbyt e, sympatyczni i nie lubią łapać kontaktu wzrokowego, nie lubią nawiązywać kontaktu z drugą osobą. Kolejny komentarz jest od Marni, która nam pokazuje, jakie są realia w Londynie, smutne realia w Londynie, ale też pomaga nam stosować poprawną gramatykę. I od razu powiem, że jeżeli będzie Was więcej interesować ta gramatyka, o której zaraz tutaj powiemy, to zostawiam w opisie wideo link do wyjaśnienia tej gramatyki, do bloga i do filmu, który się ukazał wcześniej na naszym kanale. Ok, więc Marnie mówi: You wished you bought the house you lived in the late nineties when you could have afforded it then, but didn't, only now to discover it's worth more than four million pounds. Coulda, shoulda, woulda. E, czyli you wished you bought the house, czyli mm, tak naprawdę tutaj powinno być you wished you had bought the house. Tutaj jest błąd gramatyczny Marni, <laughs> ale to nieważne, widać, że nawet native'i popełniają błędy. You wished you had bought the house you lived in the late nineties, czyli mm, żałujesz, że nie kupiłeś domu, w którym mieszkałeś w latach dziewięćdziesiątych.
E, czyli wish tutaj oznacza żałuję, że czegoś nie zrobiłem. When you could have afforded it then, czyli kiedy mogłeś sobie na niego pozwolić. Tutaj jest właśnie ta gramatyka, o której mówiłam, czyli zastosowanie czasownika modalnego w czasie przeszłym, czyli mogłeś coś zrobić, ale tego nie zrobiłeś. Um, only now to discover it's more worth more than four million pounds, czyli teraz sobie uzmysławiasz, że ten dom, w którym mieszkałeś wcześniej w latach dziewięćdziesiątych, który, na który mogłeś sobie pozwolić, kosztuje teraz cztery miliony funtów. I taka jest niestety prawda. Ceny w Londynie są zabójcze, ogromne i mało kto może sobie pozwolić na zakup domu w jakiejś lepszej dzielnicy. I ostatnia e, rzecz, którą tutaj Marnie napisała, jest coulda, shoulda, woulda. I to jest, e, kiedy mówimy, mogłem coś zrobić, powinienem być, był coś zrobić, byłbym to zrobił, <laughs> ale tego nie zrobiłem. I to bardzo często się pojawia dokładnie tak zapisane, ponieważ kiedy mówimy could have done, skracamy to do tego, to, to do could have done. Nawet czasami nie wymawiamy tego have, could have done. Więc to jest bardzo szybkie, dlatego bardzo często, kiedy mówimy, o, mogłem to zrobić, nie zrobiłem tego, pominęło mnie to, możemy powiedzieć coulda, shoulda, woulda. E, niestety tego nie zrobiłem, nie kupiłem tego domu, który był wtedy tani, a teraz kosztuje górę pieniędzy. I to takie fajniejsze komentarze. Oczywiście tych komentarzy było pełno, trudno było wybrać coś fajnego i zdecydować się na tę parę. E, Odsyłam Was do postu Secret London. Mam nadzieję, że znajdziecie tam jeszcze parę fajnych komentarzy. Jeżeli mieszkacie w Londynie, to może będziecie mogli też udział, brać udział w dyskusjach i do tego Was namawiam. Namawiam Was do tego, aby śledzić social media w języku angielskim, aby udzielać się w konwersacjach, w rozmowach, w dyskusjach na Instagramie, na Facebooku, na YouTubie, żeby pisać w języku angielskim lub żeby chociaż czytać, bo to jest język, jak widzicie po tych komentarzach, to jest język, to są zwyczaje, to są nawyki ludzi, które są bardzo szeroko stosowane we wszystkich, we wszystkich tak naprawdę aspektach życiowych i naprawdę możemy się bardzo, bardzo dużo te, z tego nauczyć, a poza tym możemy się bardzo również nau- dużo nauczyć o danej kulturze. Czy to jest kultura brytyjska o Londynie, czy to jest o Nowym Jorku, czy to jest jeszcze coś, jakieś inne miasto, inny kraj. Także do tego Was zachęcam i powinna być to część nauki Waszego języka. Powinna Wam też w pewnym sensie zastąpić um, social media w języku polskim. Jeżeli już jesteście na poziomie B jeden, to już śmiało możecie sobie takie konta wyszukiwać i sobie bawić się, e, bawić się e, przy tym i uczyć się również właśnie z social mediów. Nie zawsze musi być to marnowanie czasu. Ok, mam nadzieję, że to było coś fajnego, coś interesującego. E, oczywiście zawsze jak na końcu zapraszam Was na treningi angielskiej konwersacji z native speakerem. E, jeżeli chcecie mówić w języku angielskim mm, potocznie, jeżeli chcecie mówić bez problemów, bez skrępowania, jeżeli chcecie znać slang, jeżeli chcecie się nauczyć mówić tak, jak mówią native'i, to nasze treningi będą dla Was doskonałe. E, zostawiam Wam link do naszej oferty w opisie tego wideo, a ja żegnam się z Wami. Do zobaczenia, do usłyszenia.